Moi drodzy, biegną wszyscy.
Inhalator się zgubił od astmy.
Wszyscy.
Słuchajcie, Pokémon Stop, wszyscy przyspieszają.
A to z było G
Patrzcie, patrzcie, biegnie, biegnie, no.
A poczekaj, co wyskoczy na ekranie? I nie masz Stardusta?
Nie, nie masz Stardusta? Jak to możliwe, że ja nie mam Stardusta?
A nie pokazuję.
Jest, nagrywamy reakcję. Nagrywamy reakcję na...
Diltek, let's go try. A, ja myślałem, że to jest prywatny, bo z drugiej strony jest kurde tylko Zoe to Dot.
Siemano.
Ale y, ja ci muszę opierdzielić.
Za co? Że się brody nie pomalowałem?
Nie! Wrzuciłeś flarę i nie było cię na rajdzie.
No bo ja myślałem, że tam jest meet and greet. A to ta druga flara to była twoja?
Tak jest.
A no widzisz, no ja właśnie się zastanawiałem, czemu tam jest druga flara, nie?
No ja wrzuciłem flarę, patrzę, dobra, pokażę mu, że jestem, kurde, żeby został.
A jak to można, można to widzisz kto?
Tak, no czyli mi komunikat na górze pokazuje w sporza, z pużapa. Tak, pużapy.
Znaczy wiesz, jak ja mam zablokowany ekran, to mi wiad- bo mi, wiesz, żeby mi wiadomości na odcinku nie były, nie?
A, no wiadomo, wiem, wiem o co chodzi. To właśnie pokazało właśnie DILTEK e, odpalił flarę.
A, no widzisz, no spoko, spoko, spoko. No będę wiedział na przyszłość. Później poszukamy, to wam pokażę, jak to tam wygląda. Chłopaki, chłopaki się mogą przywitać. Znaczy, to Daja, widzieliście Kushi?
Dzień dobry.
Kolejna setka Mewtwo. Nie shiny. Nawet nie patrzyłem jakie C P. Pepik, dziękuję bardzo. Teraz proszę mi wysłać osiemdziesiąt rajdów, żebym zdobył X L-ki na zmaksowanie tego. No nie wierzę, no. Bez kitu. Czekamy na spotkanko, jest właśnie za dwie minuty jedenasta i setka Mewtwo. Dobra, czekajcie, mam nadzieję, że muzyczka nie przeszkadza. Zrobimy sobie może, o, przestawimy się tak. Powinno być dobrze. Powiem wam fajnie w cieniu. Pamiętajcie o wodzie, nie? W takie ciepłe dni. Dobra, biła jedenasta. Dzisiaj piąteczek, także dzisiaj spokojnie pewnie będzie. Wyskakuje, ale... Bez kitu. Ojej, tylko Billy'ego spotkam, nie? Jak mu powiem, że kolejna seta.
Szkoda, że nie shiny.
Took the picture and then someone put it up as the Pokestop.
Have to Photoshop, get more, like, edit everyone in. So like every day it gets a different.
I mean, yeah. If we find a chance and there are more at the same time, we just take a new picture and put it up.
So,
Sorry.
so the one Pokestop will change the
Oh, I don't know.
If, if we get more of us together and take another photo, if we can take another photo, they can try to like swap it.
Okay, okay. Because this is really old photo.
Nie SHUNDO. Moi drodzy, spotkanie właśnie się skończyło? Skończyło? Hiko przyjechał? Nie wiem, czy go łapię. Ale dobra, ja muszę dać złotą malinę, bo Shiny Togetic. Na dziko. Jakby to było dobre I V. Nie, nie, dobra. I tak Togekiss to już będzie za wysokie C P na pewno. Ale siedzi. Spoczko. Już zaraz będzie, będziemy musieli się zawijać stąd. Sprawdzimy tylko sobie szybko I V-kę. Słabe. Ale Shiny Togetic na dziko? Ostatnio mi się to nie dało. Teraz mi się udało to na GoFestie w Berlinie. Powiem wam szczerze, zimno się zrobiło dzisiaj. Chyba jadę się przebrać. Także będziemy, pewnie zobaczymy się, jak wrócę. Moi drodzy, biegną wszyscy.
Inhalator się zgubił od astmy.
Wszyscy.
Słuchajcie, Pokémon sto procent I V.
Tylko czy on się nie zespawnuje, nie?
Snorlax, tam.
Wszyscy przyspieszają.
A to bzdura było G B.
Patrzcie, patrzcie, biegnie, biegnie. No.
<laughs> Ale to nie wiadomo, czy my go znajdziemy w ogóle. Nie, no to tu musi być.
Tak, bo ja stąd szedłem.
Setka, tak?
No. I to dobre C P, bo dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem.
Tu w prawo? Dobra, moi drodzy. Kurczę, nie nagrywałem ekranu. Czy to jest to? Nie, trzysta dwa. dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem, to jest chyba to. dwa czterysta osiemdziesiąt osiem?
A, Snorlax seta z kapeluszem kowboja, moi drodzy, na Go Festie w Berlinie, w pierwszy dzień.
Nie mam shiny.
Dobra, ja zrobię sobie tak, bo to jest...
Wow.
Złota malina może nie pomóc.
Excellent.
<laughs> Ale zaraz wam pokażę, ile tu jest ludzi.
Snorlax łapiący Snorlaxa.
Nie trafiłem Excelenta.
To jest Snorlaxa
Aha.
<laughs> Ale dobra, akurat ekipa cała.
za Snorlaxa łapie Snorlaxa setę. E, na evencie.
Siedzi, siedzi, moi drodzy. Zobaczcie, ile tu ludzi przyszło.
Mamy tu seta Snorlax z kapeluszem. Nie? Z eventu. Pierwszy dzień od razu coś takiego.
Sprawdźmy.
Lepsze niż SHINY, nie?
Solidnie.
Lepsze niż SHINY. Bo SHINY jeszcze złapiemy na pewno. Ale to jest...
Ale dobra, ale jak to by było SHUNDO? Panie, to byś miał pamiątkę.
O no. To, to tu ma na pewno ma. To tu ma.
Ktoś pewnie trafił. Seta, SHINY, tfu, Seta Snorlaxa zwykła, nie SHINY niestety. I zaczęło padać.
Dobra. <laughs> Idziemy polować dalej, sprawdzać. Ale...
Teraz trzeba się chować. <laughs> Trzeba się schować.
Ale jestem zawiedziony.
Dobra, moi drodzy, pada deszcz. Wszyscy schowani <laughs> pod drzewkami. Pierwszy rajd zrobiłem na Darkraja, nie? Pierwsza darmówka. I SHINY. Słaba I V, więc i tak będzie na transfer, bo nic nie można z tym zrobić, ani trade'a, ani nic, więc w sumie tylko candy nam się przydadzą, nie?
No, zgadza się.
Z Hiko, no już dosyć, dosyć długo, nie? To wisi z rok.
Yy, tak, bo mogę ci dać Swablu, yy,
dziewiętnasta.
No.
a masz ewolucję Hydreigona już zrobioną, może jakąś SHINY?
Więc w niedzielę to nie będę grał.
Bo ja przegapiłem Community Day i nie zrobiłem w końcu tej ewolucji, bo zapomniałem.
A... Ty, a czemu nie możemy?
A co przegapiłeś?
A,
Ty, nie jesteśmy na terenie parku?
a ale, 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 ale ja nie robiłem jeszcze żadnego special trade'a.
Jesteście, ale Damian ma bilet na jutro, tak? Gra może mieć coś tam...
Ja jeszcze nie kupiłem biletu.
Ja już zrobiłem z ziemniolem.
A poczekaj, co wyskoczy na ekranie? I nie masz Stardusta?
Nie, nie masz Stardusta? Jak to możliwe, że ja nie mam Stardusta?
A nie pokazuję.
Czyli wszedłem jeszcze raz, zobaczmy jeszcze raz.
Do tej dwójki.
Czy to był jakiś błąd, nie wiem.
Dobra.
Gry, czy co? No nie no.
A daj, a daj zwykłego Pokemona.
Jakieś kosmiczne kwoty za trade'a.
dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy i dalej.
Z tego zwykłego, zwykłego?
Mhm.
Było.
Zobaczmy, co wyskoczy. Nie, czterysta.
czterysta.
Mhm.
A daj, nie wiem, SHINY teraz.
Sprawdź, nie macie ten dziewięć milionów.
No nie no, no żadnego. I w ogóle wybiera mi nawet, że
No, no właśnie nie możemy nic kliknąć.
A, to, że nie ma tego, nie może robić trade'a.
mogę ten, nie? No nie, pokazuje, że nie mam Stardusta.
Brak Stardusta.
A ty wciśnij jakiegoś Pokemona SHINY.
No to wyskakuje cztery...
No.
O, to było trzydzieści dziewięć milionów!
No właśnie.
A, czyli
O, o, też muszę to
Patrzcie!
to jest to.
No.
pokazać, muszę to pokazać, czekaj, czekaj.
Patrzcie, co się dzieje!
Tak sądziłem, że to jest to, że to jest ten sam błąd, co był w Sewilli.
Tak jest.
trzydzieści.
Czekaj, mogę zobaczyć?
No nie masz Stardusta i tyle.
trzydzieści dziewięć milionów
trzydzieści dziewięć!
No to...
Stardustów za trade'a.
No to faktycznie, to nawet ja nie mam tyle Stardusta.
Czekaj, czekaj.
Jak mi się, mi się dopadł.
O, teraz się pojawiło.
Tak jest. czterdzieści.
Dobra, moi drodzy, ostatnio był event na to, ale
Więcej nie
Shiny Cranidosik. Tu jesteśmy w takiej arei Nianticowej. Sklep Niantic. Różne rzeczy. Takie sobie tam. Też można chyba kupić, nie wiem właściwie. Ale idziemy zobaczyć tą nową apkę. A tego muszę Cranidosa złapać. <laughs>
E, osiemnasta. osiemnasta, to jest siedem godzin eventu.
Dobra.
Ja mam questik i Plumper.
Dalej się chowamy pod...
Zaczęło mocno padać.
Yy, no.
My się schowaliśmy pod budką z piwem.
Parasolką. I Shiny Darumaka z Questa.
Ale patrz, jak on nagrywa, nie?
A ja ci tutaj nie mogę nic mówić, bo to jest shotgun, nie? Shotgun mic. W moim kierunku też jest, to muszę... Muszę w tą stronę mówić, jak coś mówię do swojej kamery.
Nie, ale to to wiesz, zazwyczaj...
Nie będzie zagłuszać?
Zazwyczaj, znaczy no, wyłapuję, ale tak nie, nie widzę, żeby była jakaś, wiesz, super, nie?
Tak? Mhm.
Ten.
Bo to jest kierunkowy po polsku, nie?
No, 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 no. I tak zawsze mój bardziej bierze niż, niż kogoś z tyłu, nie?
Mhm. Hmm.
No, solid, solid.
No, taki przyzwoity.
dziesięć, dziesięć, dwanaście.
Znaczy to jest typ y, Diltka to.
Tragedia.
Eee, transfer.
Aha. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dwa balony?
Ale to... Dwa balony na raz.
Co, co, co?
Jak ty to zrobiłeś?
No zrobiłem dwa balony na raz, mam. <laughs>
Co jest?
Dwa balony na raz.
Zgłaszamy traja, jakiś cheater, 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 moi drodzy.
Jest większy wysypik, co prawda.
Shiny Unown. Elka, czy to jest? Ej,
Wiesz co, ja też...
który mi uciekł?
Co?
Który mi uciekł?
E, E? Czy L, L? L ci uciekł chyba.
Także czyżby to znaczyło, że jest gwarantowane, że się
L! Ten co ci uciekł! To jest ten sam!
To właśnie teraz nie pamiętam.
Beast Ball, jak nie wiecie w oryginalnej
Ej, dobra, ja nie, ja muszę,
To jest ten sam.
tak zadają dużo więcej
ja muszę sobie pomóc tutaj na samochodzie.
Balon na raz.
I ciekawego, jak
No co to jest, że wy teraz tak wszyscy łapiecie te shiny Unowny?
To by łapaliście przed chwilą, to teraz my łapiemy Shiny.
zobaczymy sobie I V na mojej pierwszej feromosie w Pokémon GO.
Nie shiny.
Ale z drugiej strony lepszy
Takie sobie
Jest, siedzi.
Snorlax niż Unown.
Nie, to Felek, wiesz,
Nie no, Snorlax to tam.
W wiecznym habitacie,
Wiadomo, wiadomo.
I V tragedia, wiadomo.
w stopionych skałach.
Ale właśnie nie pamiętam czy...
Transfer?
I back to back.
Nie, nie.
Kurczę, już myślałem, że będzie Snorlax. Właśnie nie pamiętam, czy Elkę to ty łapałeś? Czy mi ona uciekła?
Ja L O E L O łapałem tam, złapałem shiny.
Macie zadanie w komentarzach, kto, kto pamięta, piszcie.
To jest do...
Unknownik. Przed chwilą był Unown L i teraz Unown T. Słyszałem z tyłu, że tam Try i Kushi łapali Shiny.
A ja sobie wyczekałem i Unknowna.
To było w nagrodę.
W nagrodę. <laughs> Albo w nagrodę za te osiem greatów.
Dokładnie.
Dobra, złapię go. To trzeba się skupić, nie? Żeby nie uciekł. Jak w Sewilli.
Przed nami cały czas.
SHINY UNOWN!
Ja! To jest trzeci?
O chłopie!
Trzeci.
Mm.
Gratki! Nieźle.
Także jednego nie widzieli? No to jest trzeci. I nie wiem właśnie, czy to nie S K mi. Przecież nie S K chciałem.
Mi się wydaje, że Elka ci uciekła, mimo wszystko.
L K chyba, no. A nie, albo E może. Go, mniejsza z tym, no. Ale S. Także trzeci Unown w przeciągu czterdziestu minut.
A widzowie ci już ci powiedzieli, nie?
Co?
Widzowie już ci powiedzieli.
Pewnie.